Za kilka dni do diecezji sandomierskiej przybędzie jej nowy pasterz ksiądz Krzysztof Nitkiewicz. Ingres biskupa ordynariusza do katedry odbędzie się na początku lipca. Wierni czekają i wierzą i wiążą z nowym pasterzem wiele nadziei.
Nowy biskup sandomierski przyjedzie do swojej diecezji pod koniec czerwca. Na razie przebywa w Watykanie, gdzie pełni urząd podsekretarza stanu do spraw kościołów wschodnich. Mieszkańców Sandomierza ucieszyła wiadomość, że Benedykt szesnasty mianował nowego biskupa.
Wiemy, że, że jest to człowiek młody. W związku z tym mam, mamy nadzieję, że, że będzie kontynuował dzieło swojego poprzednika.
Na przyjazd sandomierskiego ordynariusza przygotowują się nie tylko mieszkańcy, ale też władze miasta.
Na pewno jesteśmy radzi. Cieszymy się, że już Sandomierz diecezja ma swojego biskupa. Zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko będzie.
Klasztor na Świętym Krzyżu, choć znajduje się na krańcach diecezji sandomierskiej, jest jej sercem. Z miejscem tym szczególnie był związany poprzedni ordynariusz arcybiskup Andrzej Dzięga.
Wielką wagę przykładał do tego sanktuarium, do promocji tego sanktuarium, do rozwinięcia ruchu pielgrzymkowego, co się udało. I mamy nadzieję, że nowy ordynariusz również tą samą drogą pójdzie.
Ingres nowego biskupa do katedry sandomierskiej odbędzie się czwartego lipca. Ksiądz prałat Krzysztof Nitkiewicz przejmie diecezję po arcybiskupie Andrzeju Dziędze, który kieruje obecnie archidiecezją szczecińsko-kamieńską.